W dzisiejszym odcinku super szczegółowego omówienia Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego skupimy się na Hermionie, skupimy się na narodzinach przyjaźni między trio oraz na tych wszystkich elementach, na których nikt nigdy się nie skupia. Zostańcie ze mną. I tak oto nadszedł czas na 10. rozdział naszej analizy. Tak, dopiero dziś jest rozdział 10, bo tydzień temu pomyliłem się w moich obliczeniach. Jak to się mówi? Kto z kim przestaje, takim się staje. A że ja sporo czasu poświęcam J.K. Rowling i Harry'emu Potterowi, podobnie jak Rowling popełniam proste błędy matematyczne. Startujemy bez zbędnego przedłużania. O ile dla Harry'ego i Rona nocna przygoda z trójgłowym psem okazała się finalnie całkiem niezłą zabawą, o tyle Draco nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Jego misterny plan na wpędzenie chłopaków w jeszcze większe tarapaty okazał się, delikatnie rzecz mówiąc, rażąco nieskuteczny. W gruncie rzeczy już na tym etapie widzimy smykałkę Harry'ego do odkrywania wszelkich tajemnic i wiązania końca z końcem. Chłopiec nie boi się ryzyka, w nosie ma zasady i kieruje się jedynie honorem i swoją własną ciekawością, co w przyszłości oczywiście sprowadzi mu na głowę masę i to niemałych problemów. Ale póki co jest ekscytacja, bo Harry mógł opowiedzieć Ronowi o swoich podejrzeniach względem tajemniczej paczuszki z banku Gringotta, której zawartości, jak domyślał się Harry, strzegł aktualnie trójgłowy pies. Chłopcy zastanawiają się, czy ta rzecz jest bardziej cenna, czy bardziej niebezpieczna, a może równie cenna jak niebezpieczna. Wiedzieli niewiele, jedynie tyle, że przedmiot ma około 2 cali długości, czyli niewiele ponad 5 centymetrów. W przeciwieństwie jednak do Harry'ego i Rona ich entuzjazmu nie podzielali ani Hermiona, ani Neville. Neville nie zamierzał nigdy więcej zbliżać się do zakazanego korytarza, z kolei Hermiona obdarzała chłopców wszystko wiedzącymi minami. No, ona miała nieraz okazję do posłuchania, o czym rozmawiają. Ale czy robiła to wszystko po to, żeby pokazać swoją wyższość? Zróbmy tutaj małą pauzę i skupmy uwagę na Hermionie. Dlaczego zachowywała się właśnie w taki sposób? Ponieważ jej zależało. Zależało jej na tym, żeby mieć kogoś bliskiego, żeby móc się z kimś zaprzyjaźnić. Jak zobaczymy w późniejszej części tego rozdziału, Hermiona nie ma nikogo w Hogwarcie. Nawet kiedy będzie płakać w łazience, będzie stanowić jedynie element współczucia na odległość, bo nikt nie spróbuje jej pocieszyć. Hermiona jest w Hogwarcie sama jak palec, a minęło przecież kilka tygodni, odkąd do tej szkoły trafiła. To długo, zwłaszcza dla człowieka, który może skupić się jedynie na nauce. Być może wcześniej Hermiona miała poczucie, że ma tutaj do zrealizowania cel, bycie najlepszą w Hogwarcie, ale z czasem tęsknota za drugim człowiekiem, a być może pierwszą w życiu osobą, z którą nawiąże jakiekolwiek bliższe relacje, musiała wziąć górę. Bo wbrew pozorom Harry i Hermiona są do siebie bardzo podobni, choć to podobieństwo wynika z zupełnie różnych czynników. Harry zawsze był sam, a to dlatego, że Dursleyowie go nie cierpieli, a Dudley robił wszystko, żeby ten miał przekichane nie tylko w domu, ale również i w szkole. Za sprawą Dudleya i jego bandy, o czym mówiłem w jednym z poprzednich materiałów, Harry nigdy nie mógł liczyć na przyjaźń, ani nawet na kogoś, kto w sytuacji kryzysowej okazałby mu jakiekolwiek wsparcie. Hermiona ma teoretycznie rodziców, którzy ją kochają, aczkolwiek też moglibyśmy pochylić się nad jej relacją z rodzicami, skoro wkrótce będzie wolała spędzać wakacje z przyjaciółmi, z którymi spędza cały rok, zamiast z własnymi rodzicami. Ale to jest omówienie, na które przyjdzie jeszcze czas w odpowiednim momencie. Tymczasem Hermiona jest sama, jak Harry. Tyle, że w jej przypadku nie trzeba było żadnej bandy, żeby odsunąć od niej rówieśników. To jej sposób bycia, chorobliwa ambicja i przemądrzałość sprawiały, że ludzie trzymali się na uboczu. Koniec końców jej życie było podobne do życia Harry'ego. Mało tego, oni oboje pochodzili z mugolskich domów i dopiero poznawali ten magiczny świat. I tylko ich charaktery sprawiały, że na tym etapie byli w zupełnie różnych miejscach. Harry jako lubiany chłopiec, mający u boku dobrego przyjaciela, i Hermiona, przemądrzała dziewczyna, z którą raczej nikt nie chciał się zadawać, co jest zrozumiałe. Wbrew jednak zachowaniom Hermiony, tym wszystko wiedzącym minom, ona musiała przeżyć tamtej nocy coś, co rozkruszyło jej twarde, skupione na nauce serce. Poczuła dreszczyk emocji, poczuła się choćby na chwilę częścią grupy. Mogła komuś za pomocą rzucenia zaklęcia Alohomora na zamknięte drzwi pomóc. Mogła pociągnąć to dalej i zawrzeć pierwsze, bliższe znajomości. Tyle, że Hermiona to Hermiona. Choć potrafiła nauczyć się wszystkiego z książek, nigdy nie była szczególnie dobra w czynnościach, które wymagały zaangażowania emocjonalnego i okazania pewności, takiej ludzkiej pewności siebie. Dlatego miotła jej nie posłuchała na lekcji latania, dlatego nie potrafiła zwrócić uwagi na siebie inaczej niż będąc sobą. Bo te przemądrzałe miny nie świadczyły o tym, że ona coś wiedziała. Ona chciała zwrócić na siebie uwagę, chciała, żeby Harry czy Ron zapytali ją, co ona myśli, co ona wie, ale oni jak zwykle pozostawali ślepi na Hermionę. Tak, Hermiona to jest postać tragiczna, która sama sobie była Harrym i Dudleyem. Z jednej strony pragnąca bliskości innych, z drugiej odstraszająca tych innych od samej siebie, bo nawet ona nie była w stanie oddać całego serca nauce, bo w sercu są takie miejsca, które wypełnić może jedynie człowiek i tego człowieka jej brakowało. Więc Hermiona próbowała nieudolnie, po swojemu, a Ron i Harry reagowali na jej słabe próby, podobnie jak przywoływana przez nią miotła, ignorując ją. Wszak mieli na głowie dużo ważniejszy problem, bo jak tu odegrać się na Malfoyu za to, że chciał znowu wpędzić ich w tarapaty. Na szczęście dla chłopców nie musieli akurat na to długo czekać, bo okazja nadarzyła się sama, kiedy Harry otrzymał przy śniadaniu długi i wąski pakunek niesiony przez 6 sów. Paczce towarzyszył list od profesor McGonagall, z którego Harry dowiedział się, że to miotła i że ma jej nie otwierać przy stole. Skupmy się na chwilę na tym liście, na tej sytuacji, bo to jest jedna z najbardziej kuriozalnych sytuacji w Harrym Potterze, przynajmniej moim zdaniem. Harry łamie zasady i zostaje za to nagrodzony? Okej, do tego przywykliśmy. Otrzymał najnowszy i najlepszy model miotły, najprawdopodobniej jedyny taki w szkole. Dlaczego nie otrzymał gorszej miotły i kto za tę miotłę zapłacił?
W liście od McGonagall czytamy: nie otwieraj paczki przy stole. Jest w niej nowy Nimbus 2000, ale nie chcę, żeby wszyscy wiedzieli, że dostałeś miotłę, bo każdy też będzie chciał. Jeżeli profesor McGonagall nie chciała, żeby Harry otwierał miotłę przy stole, dlaczego dopuściła do sytuacji, że ten otrzymał przesyłkę za pomocą sowiej poczty przy śniadaniu? Czy ta miotła naprawdę nie mogła zostać nadana na jej nazwisko i czy ona sama nie mogła później zatrzymać Harry'ego po zajęciach albo wywołać nawet z klasy, żeby wręczyć mu miotłę? Przecież ta długa, wąska paczka niesiona przez 6 wielkich płomykówek zwróciła uwagę wszystkich w wielkiej sali. Czy trzeba było aż tak zwracać uwagę na ów pakunek po to, żeby potem mówić, żeby nie zwracał na to uwagi? Inna rzecz, dlaczego to nie była miotła lepiej dopasowana do tych, na których ćwiczyli i grali w Quidditcha inni? Dlaczego Harry musiał otrzymać ją na własność, zamiast wypożyczać spośród szkolnych mioteł, tak jak wszyscy inni uczniowie, którzy nie mieli własnych mioteł? No i kto za tę miotłę zapłacił? Nad tym ostatnim głowiłem się od lat i dopiero przy opracowywaniu tego rozdziału zrozumiałem. To nie fundusz szkolny czy Dumbledore, to McGonagall. To ona kupiła miotłę dla Harry'ego ze swoich prywatnych pieniędzy. Być może wydała na nią całe swoje oszczędności. Dlaczego? Bo chciała, żeby Gryffindor starł Slytherin na boisku do Quidditcha, bo chciała odpłacić Severusowi Snape'owi. Czy uczciwym było faworyzowanie jednego zawodnika jednej drużyny? Nie, ale McGonagall wiedziała, że podarowując Harry'emu najszybszą dostępną na rynku miotłę, praktycznie sprawi, że żaden inny szukający w szkole nie będzie miał z nim szans. To jak kazać ścigać się dwóm zawodnikom, gdzie jeden dosiada motocykla, a drugi zwykłego roweru. I tu powinniśmy w ogóle porozmawiać o zasadach fair play w hogwarckich rozgrywkach w Quidditcha. Ale my przecież znamy najważniejszą zasadę Hogwartu. Dopóki wygrywają nasi, wszystko jest dozwolone. Więc tak było i tym razem. Tak więc Harry otrzymał miotłę i miał udać się na pierwszy trening Quidditcha. Spełniając życzenie McGonagall, Harry i Ron nie otworzyli miotły przy stole, ale zaraz z nią wyszli, żeby otworzyć ją na osobności. Ale drogę zagrodził im Malfoy z Crabbe'em i Goylem. Malfoy wyrwał Harry'emu paczkę z rąk i pomacał ją. Od razu zrozumiał, co jest w środku. Z jednej strony był zazdrosny, bo przecież sam jako pierwszoroczniak nie mógł mieć swojej miotły w zamku. Z drugiej jednak poczuł zapach triumfu, bo wierzył, że łamiąc zakaz o posiadaniu miotły przez pierwszorocznych, Harry mocno podpadnie szkolnym władzom i w końcu zostanie ukarany. Ron natomiast nie mógł się powstrzymać i opowiadał Malfoyowi o zawartości pakunku, jednocześnie nabijając się z miotły Malfoya, czyli Komety 2,60. Malfoy na to odparował, że Ron nie ma prawa się znać na miotłach, bo przecież sam jest zbyt wielkim biedakiem, żeby na jakąkolwiek uzbierać. Kłótnię przerywa profesor Flitwick, któremu Malfoy od razu się skarży. Pewnie liczył tutaj na to, że Harry zostanie ukarany, ale nic z tego, bo Flitwick zdaje sobie sprawę ze specjalnych okoliczności i zamiast ukarać Harry'ego, wypytuje go o miotłę. Harry, widząc minę Dracona, Nie tylko odpowiada na to pytanie, ale też dodaje, że to wszystko dzięki Malfoyowi. No heca, jakich mało. Harry jest zachwycony, że udało mu się w taki sposób odegrać na Malfoyu. Zachwycona nie jest Hermiona, która podsłuchała jego rozmowę z Ronem. Jest wręcz wściekła, ponieważ nie w smak jej, że Harry dostał nagrodę za łamanie szkolnych przepisów. Chłopcy szybciutko ją gaszą, dając wyraźnie do zrozumienia, że cieszy ich fakt, że się do nich nie odzywa. Zwłaszcza Ron tutaj ma sporo do powiedzenia. Ale Hermiona ma rację i również Draco ma w tym przypadku rację, bo wiadomo, fajnie jest, kiedy taki dupek jak Malfoy dostaje w kość, ale Hogwart już w tym momencie pokazał temu dzieciakowi, że nie jest sprawiedliwym miejscem. Jak mogłyby potoczyć się losy Dracona Malfoya, zastanówmy się, gdyby trafił on do szkoły bez zbędnej rywalizacji, do szkoły, w której nauczyciele nie faworyzują swoich ulubieńców. Oczywiście z jednej strony Draco mógł liczyć na przychylność Snape'a, lecz z drugiej na pogardę ze strony McGonagall, która jest nie tylko tutaj nauczycielką, ale też zastępczynią dyrektora szkoły. A co za tym idzie, Draco na własne oczy przekonał się, że dyrektorzy Hogwartu wcale nie są bezstronni czy sprawiedliwi. Tak, to właśnie przez tę niesprawiedliwość Slytherin ma przegrać Puchar Quidditcha i Puchar Domów. Pamiętajmy wszak, że zwycięskie drużyny Quidditcha zarabiały bardzo dużo punktów dla swoich domów dzięki wygranym rozgrywkom. Czy Draco stanąłby po stronie Voldemorta, gdyby przez 6 lat nie był traktowany jako człowiek gorszej kategorii? Czy podjąłby się próby zabicia Dumbledora, gdyby ten okazał mu choć ułamek tego serca, które pokazywał Harry'emu? Czas spojrzeć prawdzie w oczy. Hogwart to jest kolejne patologiczne miejsce w życiu Harry'ego. Tyle, że tutaj to on, Harry, stanowi symbol owej patologii. Nie dlatego, że chciał, że się o to prosił, ale dlatego, że inni chcieli, żeby się tym stał. Nagroda za łamanie zasad, przymykanie oka na wybryki wszelkiej maści. Powiecie oczywiście, tak, łapał ujemne punkty dla Gryffindoru i czasami szlabany, ale czy to były adekwatne kary? Sporo o tym pogadamy przy omówieniu Księcia Półkrwi, a póki co chciałem po prostu zaznaczyć punkt widzenia Hermiony i Dracona, ponieważ no, sprawiedliwości tutaj nie było. Harry natomiast z trudem przetrwał dzień, nie mogąc skupić się na nauce. Myślał o miotle, o treningu. Moment, w którym Harry odpakowuje miotłę i podziwia ją razem z Ronem, jest w ogóle moim zdaniem jednym z najbardziej chłopczęcych momentów w całej serii. Rowling idealnie udało się uchwycić ich zachwyt z posiadania fantastycznego sprzętu. Chłopcy patrzą, bawią się, cieszą. Nie mogąc doczekać się początku treningu, Harry zaczyna latać wokół boiska, zanim jeszcze przybył na to boisko Wood. Wood przedstawił Harry'emu poszczególne role w drużynie, pokazał również piłki, wyjaśnił wszystko po kolei. Darujcie, ale ja nie będę wam tutaj przytaczał wszelkich zasad Quidditcha, bo wydaje mi się, że to nie ma sensu, od tego macie książkę. Zamiast tego skupię uwagę na jednym detalu, a może na dwóch. Długość trwania meczu. Dlaczego Wood wspomina o meczu trwającym prawie 3 miesiące, skoro na łamach Harry'ego Pottera każdy mecz jest rozgrywany stosunkowo szybko?
Tutaj pokusiłbym się o teorię związaną z szybkością samych mioteł. Jeżeli złoty znicz ma stałą prędkość, zdecydowanie więcej sprytu i zręczności wymaga złapanie go przy użyciu powolnej miotły. W takiej sytuacji szukający musi wykazać się nie tyle szybkością, co sprytem. Musi zajść znicz od boku czy tyłu, użyć podstępu. Harry nie ma problemu z dogonieniem znicza, ponieważ jego miotły są bardzo, bardzo szybkie. Nie musi kombinować, wystarczy mu ta szybkość. I myślę, że te długie mecze Quidditcha skończyły się wraz z wyprodukowaniem naprawdę szybkich mioteł. To były po prostu historyczne rozgrywki. Poznawszy wszelkie zasady gry, Harry ćwiczy, łapiąc rzucane przez Wooda piłki golfowe. Dlaczego? Ponieważ było zbyt ciemno i Wood obawiał się, że złoty znicz po prostu się gdzieś zawieruszy. Pytanie tylko, czy ten złoty znicz i tak nie był już bezużyteczny. Jak dowiemy się przecież z insygniów śmierci, znicz pamięta dotyk tego, kto dotknął go jako pierwszy. W ten sposób można również upewnić się, kto naprawdę jako pierwszy go złapał. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby znicza nie dotykać przed rozgrywkami, a jeżeli już, to tylko przy użyciu rękawic. Tymczasem w tekście nie ma ani słowa o tym, by Wood zakładał rękawice, zanim wyjął złoty znicz, który chciał pokazać Harry'emu, ani słówka słoweńka, więc albo Wood właśnie zepsuł znicza, albo był to znicz ćwiczebny, nawykły do tego, że wszyscy go macają ile wlezie. Co ciekawe, Wood jest zachwycony formą i umiejętnościami Harry'ego. Twierdzi, że ten może być lepszy nawet od Charlie'ego Weasleya, a tamten, gdyby nie poszedł studiować smoków, mógłby zostać graczem w reprezentacji Anglii. Ale to brzmi idiotycznie moim zdaniem. Chłopiec, który nigdy nie trenował, już jest porównywany do gościa, który ma wybitne umiejętności. To tak jakby porównać chłopaczka, który pierwszy raz kopnął piłkę z Laminem Yamalem. Troszeczkę wydaje mi się to absurdalne, jednak tutaj Harry mógł tymi treningami pokazać swój talent i rozwijać to. I Rowling wydaje mi się troszkę go tutaj zbyt uwybitniła. Tymczasem żyćko parło naprzód, a Harry nawet nie zauważył, kiedy minęły mu 2 miesiące w Hogwarcie. W Hogwarcie, który stał się dla niego prawdziwym domem i nawet Harry już z lekcjami nie miał większych problemów, przyzwyczaił się. Noc Duchów miała być pierwszym dużym wydarzeniem w szkole, do którego przygotowania szły pełną parą. Tymczasem w przededniu owego święta uczniowie ćwiczyli zaklęcie Wingardium Leviosa, do czego długo się przygotowywali. Partnerem Harry'ego do ćwiczeń został Seamus Finnigan, a partnerką Rona Hermiona Granger. Flitwick jeszcze raz tłumaczył uczniom, że rzucenie zaklęcia wymaga odpowiedniego ruchu nadgarstkiem oraz bardzo wyraźnej wymowy. I tu zatrzymamy się na chwilę, ponieważ uważam, że w świecie Harry'ego Pottera wyraźnie brakuje konsekwencji, jeżeli chodzi o rzucanie zaklęć. Bo ile zaklęć wymaga szczególnego ruchu nadgarstkiem czy przygotowań? W jaki sposób czarodziej rzuca zaklęcie? Teoretycznie wystarczy wyraźna wymowa. Przynajmniej na ogół. Skąd więc cała ta trudność? A może Rowling po prostu uprościła nieco tak naprawdę każde zaklęcie, I one wszystkie wymagały szczególnej choreografii. Już widzę, jak Voldemort wymachuje spektakularnie piruety różdżką, żeby rzucić odpowiednie zaklęcie. Tymczasem no niewiele jest też zaklęć, które wymagają czegoś ekstra. Zaklęcie Patronusa, niewybaczalne, Riddikulus. Zapytam więc ponownie, w czym ma tkwić cała ta trudność? Pewnie, my widzimy, jak wszyscy zmagają się z Wingardium Leviosa, a Hermiona poucza Rona, jak należy poprawnie wymawiać to zaklęcie, ale to jest nadal dziwne. Czy te dzieciaki są aż tak tępe, żeby przez długi czas nie nauczyć się poprawnej wymowy i jej zapamiętać? Ron wścieka się, a Hermiona prezentuje mu idealnie rzucone zaklęcie, za co chwali ją Flitwick. Co jeszcze bardziej oddala Rona od Hermiony, który przeciskując się z Harrym przez zatłoczony korytarz, określi ją mianem koszmarnej. I w tym momencie dzieje się najważniejsza rzecz tego rozdziału, a może nawet i całej tej książki, bo Hermiona usłyszała te słowa Rona. Płacząc obok, przepycha się obok chłopców, co Ron kwituje zmieszany. Sama musiała zauważyć, że nie ma przyjaciół. Tak, Hermiona to zauważyła. Mało tego, zrozumiała, że poniosła porażkę, a jej toporne metody nawiązywania przyjaźni nie zadziałały. Ona nie miała złych intencji poprawiając Rona, zależało jej, żeby mu pomóc, a że była wyjątkowo upośledzona w kwestii emocji i więzi, wyszła jak zwykle, czyli jakby się przechwalała własnymi umiejętnościami. Tymczasem to była Hermiona. I ona w tym momencie zrozumiała, że im bardziej się stara, tym bardziej odtrąca tych, o których bliskość zabiega. Jej starania legły w gruzach i poczuła, że dla niej nie ma szans na przyjaźń. I to ją ostatecznie złamało i załamało, bo koniec końców okazało się, że to jednak ludzie są ważniejsi od ambicji i od szkoły, bo Hermiona nie pojawiła się potem na kolejnej lekcji i nikt jej nie widział. Idąc do wielkiej sali, Harry i Ron usłyszeli, jak Parvati Patil opowiada Lavender Brown, że Hermiona płacze w łazience i nie chce nikogo widzieć. Ja dodałbym do tego też, że raczej nikt nie kwapił się, żeby ją też pocieszyć. Ale ostatecznie ta ludzka część natury Hermiony zwyciężyła. I myślę, że gdyby nie to, co wydarzy się tej nocy, to Hermiona opuściłaby Hogwart. Dla niej to było za wiele. 2 miesiące w szkole bez nikogo. Tygodnie starania się o nawiązanie bliższej relacji zakończone spektakularną porażką. Dlaczego? Bo sama uwierzyła, że jest koszmarna. Bo zrozumiała, że jej sposób bycia nikomu nie odpowiada, bo pojęła, że chęć niesienia pomocy została odebrana jako naigrywanie się. Hermiona przegrała i odpuszczając sobie udział w kolejnej lekcji, dała jasny sygnał mówiący, że to koniec. Ale przecież to nic, bo Ron, któremu przez chwilę było głupio z powodu Hermiony, zapomniał o niej, gdy tylko weszli razem z Harrym do wielkiej sali przyozdobionej na Noc Duchów. Harry również skupił się na jedzeniu, bo cóż go tam obchodziła jakaś Hermiona. Wtem uczta została przerwana przez wbiegającego do wielkiej sali profesora Quirrella, który wysapał ostrzeżenie przed trollem, który miał być w lochach, po czym malowniczo zemdlał. Ciekawy był to plan Voldemorta na skupienie uwagi całej szkoły na lochach, bo wpuszczając do Hogwartu trolla, chciał oczywiście oczyścić sobie drogę do kamienia, ale to było rozpaczliwe posunięcie, ponieważ nadal nie wiedział, jak obejść psa, ani co się właściwie za tym psem kryje. Niemniej chaos został spowodowany. Prefekci dostali polecenie odprowadzenia uczniów do poszczególnych dormitoriów, Co samo w sobie jest głupie, bo łatwiej byłoby zastosować rozwiązanie z trzeciego tomu, czyli zamknięcie wszystkich w wielkiej sali i zapewnienie im tam bezpieczeństwa na czas przeszukania zamku. I ja nawet nie będę odnosił się do najbardziej memicznego wydźwięku tej sytuacji. Troll jest w lochach! A zatem ślizgoni, wypad do lochów, bo tam jest wasze dormitorium. Jeżeli zginiecie, przydzielimy wam pośmiertnie trochę punktów. Ale na pewno nie tyle, żebyście mieli szansę z Gryffindorem na koniec roku. Co do tego, bez przesady. Oczywiście kryzysowa sytuacja to żywioł Percy'ego, który może w końcu zabłysnąć swoim autorytetem, no ale gdy ma zaprowadzić Gryfonów do dormitorium, w Harrym budzi się niepokój o Hermionę. Wmieszawszy się w tłum puchonów, Harry i Ron oddzielili się od całej reszty, przy okazji przyłapując samotnego Snape'a, który dokądś zmierzał i z pewnością nie były to lochy, w których miał się czaić troll. Harry szybko domyśla się, że Snape idzie na trzecie piętro, co wywoła podejrzenia o to, że Snape stara się przedrzeć obok trójgłowego psa, by zdobyć zawartość tajemniczej paczuszki z Gringotta. My oczywiście wiemy, że Snape próbuje powstrzymać Quirrella, choć będzie to próba dość zagadkowa, która przyniesie mu ranę odniesioną w starciu z psem. Tymczasem Harry i Ron natrafiają na potwornie cuchnącego trolla. Ten wchodzi do jednego z pomieszczeń, a Harry, widząc klucz w zamku, postanawia uwięzić stwora w środku. Okej, spuśćmy kurtynę milczenia na ten klucz w zamku, dobra? Bo to kolejny absurd i nie sposób wyjaśnić, dlaczego w drzwiach ogólnodostępnej toalety miałby być klucz w zamku. A jeżeli już toaletę można zamknąć, dlaczego nigdy nie słyszeliśmy o tym, by ktokolwiek zamykał toaletę na przykład jęczącej Marty, co byłoby uzasadnione. No i pomińmy to, jak łatwo, łatwo jest otworzyć drzwi zamknięte na klucz, nawet jeżeli nie dysponuje się danym kluczem. Przemilczmy też fakt, że takie drzwi, nawet zamknięte na klucz, nie stanowiłyby wielkiej przeszkody dla trolla, no chyba że były to drzwi zaczarowane, których nie sposób rozwalić. W każdym razie Harry jest przekonany, że udało mu się trolla uwięzić, ale okazało się, że pomieszczenie, w którym go zamknął, jest w istocie toaletą. Toaletą dla dziewczyn. Toaletą, w której od wielu godzin wypłakiwała sobie oczy Hermiona. Słysząc wrzask Hermiony, chłopcy bohatersko biegną jej z pomocą. Rzucają w trolla fragmentami umywalek czy rur, byleby odwrócić uwagę od Hermiony. Gdy ten skupia się na Ronie, Harry każe Hermionie uciekać, ale ta nie jest w stanie. Pozbawiona kontroli nad sobą, wrzeszczała, czym potwornie wkurzała trolla. Wówczas Harry zrobił najgłupszą rzecz, jaką mógł. Wskoczył mu na plecy i niechcący wepchnął różdżkę do nosa. Nie wiedząc, co robić, Ron rzucił pierwsze zaklęcie, które przyszło mu do głowy. Wingardium Leviosa. Zaklęcie wyrwało trollowi maczugę z ręki, a ta opadła na jego łeb i go znokautowała. I tutaj muszę zwrócić uwagę na to, jak film spaczył tę scenę, bo Ron nie potrzebował żadnej podpowiedzi od Hermiony. On doskonale zapamiętał sobie tę lekcję. Rzucił zaklęcie zgodnie z jej instrukcją.
Zaufał jej, przełamał się przede wszystkim, bo to nie tylko fakt, że pokonał trolla, ale fakt, że zrobił to dzięki Hermionie. To miało gigantyczne znaczenie dla całej trójki, a może nawet bardziej, dla dwójki, bo Harry nie był tak negatywnie nastawiony do Hermiony jak Ron. To wpływ Rona sprawiał, że Harry uznał ją za niefajną i trzymał się od niej z daleka, bo przykro mi to mówić, ale Ron nie miał dobrego wpływu na Harry'ego. Z jednej strony trochę go sobie zawłaszczył i nieustannie starał przelać swoje uprzedzenia czy antypatie. To Ron był przewodnikiem Harry'ego po Hogwarcie i świecie magii. Jeżeli Ron mówił, że ktoś jest fajny, można było się z nim zadawać. Jeżeli, jak w przypadku Hermiony, twierdził, że jest ona koszmarna, Harry trzymał się od niej z daleka, bo Harry nie miał mózgu. Tak czy inaczej troll został znokautowany, a Hermiona uratowana. I wtem do łazienki wpadli McGonagall, Snape i Quirrell. Przyznajcie, dziwne to trio, bo Quirrell i Snape jeszcze chwilę temu byli przy trójgłowym psie. Snape został ranny, powstrzymując w jakiś nieopisany sposób Quirrella. Czyżby Snape po prostu wpadł na korytarz z psem tylko po to, żeby go rozjuszyć, by upewnić się, że nawet gdyby Quirrell coś mu zagrał, ten będzie na tyle wściekły, że nie zwróci na to uwagi? Myślę, że to ma sens. Snape drażniący psa, ryzykujący byleby Quirrell nie miał najmniejszych szans na przedarcie się obok niego. Proste, acz skuteczne. Ale skąd tu McGonagall? Czy ona również udała się w innym kierunku niż pozostali nauczyciele? Może przemieniła się w kota, by wykorzystać jego dobry węch i na tej podstawie podążyć śladami, no jednak wyjątkowo cuchnącego trolla? Wiele pytań, brak odpowiedzi, tym bardziej, że Quirrell musiał być świadomy postępku Snape'a. Ale w tym obrazku jest jeszcze coś, co się nie zgadza. Bo kiedy Harry widzi twarz McGonagall, ta jest wściekła. Harry wręcz nigdy nie widział jej aż tak rozwścieczonej. Czy ona nie powinna być raczej zdumiona, zszokowana w takiej sytuacji, widząc Harry'ego i Rona, dwóch pierwszorocznych, którzy cudem uniknęli śmierci z rąk trolla i go najzwyczajniej w świecie znokautowali? A co jeżeli ta wściekłość McGonagall ma zupełnie inne źródło? Co jeżeli podążyła nie za trollem, a na przykład za Snape'em? Co jeżeli i ona podejrzewała go o nieczyste intencje? Może zauważyła, że ten odłączył się od reszty nauczycieli zamiast iść do lochów, gdzie inni, podążył w kierunku zupełnie innym? Może śledziła go i o włos minęła Rona i Harry'ego, gdy ci niemal napatoczyli się na Snape'a? A może zauważyła, że to Quirrell wcale nie zemdlał, tylko udaje i to jego chciała sprawdzić. Tak czy inaczej McGonagall wiedziała więcej niż moglibyśmy się domyślać. Może to Dumbledore nakazał jej mieć oko na innych, może sam podejrzewał Quirrella i chciał się upewnić, że ma po swojej stronie kogoś poza samym Snape'em, kogoś bezstronnego, nigdy nie związanego z Voldemortem. Byłoby to całkiem logiczne, bo niby skąd to właśnie trio miałoby się nagle wziąć w łazience? Quirrell nagle odegrał swój dramat, osiadł przerażony na sedesie, a Snape pochylił się nad trollem, oddając pole McGonagall. Skąd ta wściekłość u niej? Owszem, ta irytacja na nieposłusznych uczniów jest zrozumiała, ale czy aż do tego stopnia?
No nie wydaje mi się. I to, że Snape był aż taki spolegliwy, podejrzane. Wtedy na scenie pojawia się Hermiona, która okłamuje McGonagall i bierze winę na siebie i ratuje w ten sposób chłopców z opresji. To jest ważny moment, bo Hermiona po raz pierwszy jawnie łamie zasady, żeby ochronić innych, tych, przez których poniekąd wpadła w te tarapaty. Hermiona wystawia na szwank swoją reputację, odgradza się od ambicji i rezygnuje z tego nieskazitelnego oblicza. Pierwiastek ludzki wygrywa, a Harry i Ron są tego świadkami. Hermiona traci w tym przypadku 5 punktów i zostaje odesłana do wieży, z kolei Harry i Ron otrzymują po 5 punktów dla swojego domu. Jednak tutaj zwróćmy też uwagę na słowa, które wypowiedziała McGonagall w tej łazience. Każdy z was zarobił dla Gryffindoru po 5 punktów. Poinformuję o tym profesora Dumbledora. Ale o czym tu informować Dumbledora? O tym, że nagrodziła uczniów punktami, a może o przebiegu całej sytuacji. A może te słowa wcale nie były skierowane do Harry'ego i Rona? Może ich adresatami byli Quirrell i Snape. Może to znaczyło, poinformuję profesora Dumbledora, że zamiast polować na trolla z resztą nauczycieli w lochach, pałętaliście się po korytarzu na trzecim piętrze. Może to McGonagall w ogóle uratowała Snape'a z opresji przed psem, a kiedy wyszli na korytarz, natrafili na zdumionego Quirrella, który jeszcze chwilę temu leżał nieprzytomny ze strachu. To było wystarczająco wiele, żeby wzbudzić podejrzenia McGonagall, a zatem te słowa mogły być skierowane do nich. Nie wiem, co tam robiliście, ale ja tak tego nie zostawię. Z kolei Harry i Ron, zmierzając do dormitorium, rozmawiają o wydarzeniach, w których wzięli udział. Tu pojawia się bardzo istotny wątek, bo kiedy Harry mówi o tym, jak Hermiona wyratowała ich z opresji, Ron twierdzi, że w sumie to jej wina, więc żadna łaska z jej strony. Harry na to odpowiada, że przecież to oni zamknęli trolla w łazience z nią, więc to raczej ich wina. Brakuje mi tu jednego. Zrozumienia, dlaczego Hermiona w ogóle znalazła się w tej łazience. Zrozumienia, że Harry i Ron przyczynili się do jej rozpaczy, która przeszła zupełnie bez echa. Stała się jedynie pretekstem do tego, by Hermiona spędziła dzień w łazience, jakby w oczekiwaniu na trolla. Chłopcy nadal nie rozumieją wagi swoich słów i czynów, a szkoda, bo to mogła być naprawdę mocna i wartościowa scena pokazująca, że oni też potrafili się nad kimś znęcać. Może nieświadomie, nieintencjonalnie, ale jednak. Ostatecznie jednak wszystko kończy się dobrze, bo spotykają się w pokoju wspólnym Gryffindoru. Jest początkowo niezręcznie, ale w końcu wszyscy sobie dziękują. A choć pięknie brzmi ostatnie zdanie tego rozdziału, są takie wydarzenia, które przeżyte wspólnie muszą się zakończyć przyjaźnią, a znokautowanie czterometrowego trolla górskiego na pewno jest jednym z nich, to nie do końca się z tym zdaniem zgadzam. I nie tylko dlatego, że nagle w tym opisie wydawnictwo zastosowało miarę metryczną zamiast stosowanej w Harrym Potterze i w Wielkiej Brytanii miary imperialnej, czyli tych stóp, cali, tego wszystkiego. Lecz dlatego, że to zdanie mocno zubaża wydźwięk tego, co tu się wydarzyło. Bo to nie tylko wspólne pokonanie trolla zjednoczyło trio. To fakt, że Ron przestał strzelać fochy i skorzystał z rady Hermiony. To fakt, że Harry przejął dowodzenie i nakłonił Rona do tego, żeby z nim odnalazł Hermionę i ostrzegł ją przed trollem. To fakt, że Hermiona zrezygnowała z własnych zasad, by po raz pierwszy pozwolić wziąć górę ludzkim odruchom.
Troll to tylko jeden z elementów tej układanki. Prawdziwe źródło przyjaźni leżało w tym, że nagle Ron i Hermiona złamali swoje zasady i zasypali to, co ich dzieliło. Byli tu jak Elizabeth Bennet i pan Darcy z Dumy i Uprzedzenia. A to był właśnie ten moment, w którym ich prywatne dumy i uprzedzenia zostały pogrzebane, a na ich miejscu zaczęła tlić się relacja, która kiedyś przecież połączy ich bardziej niż przyjaźń. W każdym razie tak się ten rozdział kończy. Przyjaźń została zapoczątkowana i dalej już nie będzie Harry'ego i Rona, tylko będzie Harry, Ron i Hermiona. Ja natomiast uważam, że najciekawsze w tym rozdziale jest to, w jaki sposób my postrzegamy Hermionę oraz to, co łączyło lub dzieliło ją w relacji z Harrym i Ronem, bo nie jest to aż tak jednowymiarowe, jak w książce zostało przedstawione i gdyby się w to zagłębić, co też uczyniliśmy, to można natrafić tutaj na sporo ciekawostek do analizowania. Ale dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie i jak wam się podobało. Subskrybujcie oczywiście kanał, komentujcie, dzielcie się filmikami i do zobaczenia w kolejnym filmiku.